Dzień dobry, witam serdecznie, jestem DVCrockett i widzimy się dzisiaj w kolejnym filmie z Better Minecraft. Nie wiem w sumie, kto to jest który film, nie wiem, który to film, ale wydaje mi się, że to będzie numer 6. Także powiedzmy, że dla mnie to jest malutki sukces, że jednak coś się na tym kanale pojawia częściej. Oczywiście mówiłem, że dzisiaj stream będzie, ale patrząc na to, że nie mam po prostu teraz obecnie jakoś czasu. Jeszcze jest, jakiego drewna mam za dużo, bo musimy zrobić skrzynkę tego. Nie mam za dużo czasu, no to dzisiaj streama raczej nie będzie. No tak. Śmigam sobie dzisiaj troszkę samochodem. Co to jest? Ash. Okej. Śmigam dzisiaj sobie troszkę samochodem, więc no mogę być dość późno w domu, a nie chcę robić jakoś bardzo po nocach tego streama, plus mogę być zmęczony. No i właśnie jestem na chwilkę teraz w domu, bo odwołali nam lekcję, jak się okazało, także przyjemnie. <laughs> Odwołali nam lekcję, no i po prostu nie było co siedzieć we Wrocławiu. Mam być na 14:30 z powrotem, także to jest jeszcze troszkę czasu. Stwierdziłem, że sobie nagram. A co dzisiaj? Już tak w temacie Minecraftowym. O, przepraszam, mylę się troszkę jeszcze. Nie wiem, dziwnie mi się filmy nagrywa w ogóle, nie? Bo zazwyczaj streamy i tak dalej i są jakieś określone tematy, a teraz muszę sam jakby <laughs> wszystko gadać. Jak widzicie, troszkę się przygotowałem. Jakiś tam lucik mamy, może weźmy jeszcze jeden kill-off. Musimy zrobić, dobra. No i jak mówiłem w poprzednim filmie, lecimy ogarnąć this place. Where is it? Podziemia zombie, dokładnie. Ale tu dziwnie w ogóle generowało, ale to dlatego, że jesteśmy w lekkich podziemiach, no to pokazuje nam nie to do końca co chcemy, żeby nam pokazywało. Tu w ogóle jest jakiś kanion czy co? Nie wiem. No nieważne, w każdym razie to jest nasz dzisiejszy cel. On nie jest daleko od nas. Możemy sobie po drodze jeszcze wybić troszkę świnek. I lecimy tam pozwiedzać. Także latarka w dłoń. Tak jeszcze patrzę na szybko, czy coś nam się faktycznie tam jeszcze nie przyda. Ale tak myślę, że możemy wziąć troszkę bloczka. Weźmy sobie w to, ale pociąg tam ciśnie, Jezu. A która jest godzina? 13:22. No to będzie Szklarska Poręba. Podziemia zombie są w tamtym kierunku. Tam jest ten chyba redwoodowy. Tak, to są redwoody. Bardzo ciekawie rozwiązane. W sensie, jak patrzę na te drzewo, to raczej mam, że to nie będzie coś czerwonego, tylko będzie właśnie coś w kolorach ciemniejszych. Ale spoko, takie zaskoczenie troszkę, jak się kopie te drzewo. Drewno, chciałem powiedzieć drewno i drzewo.
Okej, jeszcze tutaj sobie świnkę capniemy, bo jedzenie ogólnie nam się trochę kończy, co jest słabe i cały czas nie zrobiłem farmy, ale farma będzie, myślę, że nie w tym filmie, a w następnym. Zobaczymy, jak to będzie. Może dzisiaj kilka rzeczy zrobimy, choć w to wątpię. To jest ciekawe drewno. Czy to jest... Wydaje mi się, że to będzie coś w stylu tego drewna, w sensie koloru liści. No dobra, schodzimy na dół. Ja wiem, że to jest troszkę... Patrzcie na mapę teraz, nie? A jeszcze nie zeszliśmy, a tam jest kilka pięterek. Dobrze. Oh shit, to już jest was za dużo. Zaraz nie wejdziemy tam w ogóle. Będzie ich za dużo. W ogóle. Czy... God please, nie laguj mi. My zanim... What the fuck? Dajcie nam zejść tam. Dobra. Mordo. Ciężko, ciężko. A, wyjdźcie w ogóle na zewnątrz. Czemu ja was tutaj nie wpuściłem? Dobra, to było przesrane, szczerze wam powiem. Nieprzyjemne rozpoczęcie. A w takim razie trzeba zejść jak najszybciej niżej i zniszczyć im ten spawner. Skąd wiem, że tu jest? Ano, z poprzedniej serii jeszcze. Tu są te spawnery poukrywane i jest tu również skrzyneczka, którą zaraz zlutujemy. Chcę jeszcze dać na górę, bo nie wiem, czy to... W 1.9, jak w złym miejscu postawiłem tą pochodnię, to one i tak się spawnowały. Nie wiem, czy tutaj tak samo jest. Nie. No dobrze, ten miecz zrobiłem. Oh shit, to będzie trudne. Ja wiem, nie umiem za bardzo w PvP. Tu trzeba się na tym skupić, ja troszkę chaotycznie to wszystko... Kurde mole. Dobra, trochę źle robię, bo oni się na mnie wszyscy tutaj capną. O, 10. level. <laughs> Myślę, że to nie jest teraz najważniejsze. Ale dobra, naklepaliśmy im. Jak widzicie, no jest to trudne. Infinity, nice. Mamy jeszcze mieczyk, Lure 2, jak najbardziej fajnie. Pochodnie yoink, zbrójka yoink i takie rzeczy możemy wziąć. Węgiel zawsze biorę, w sensie węgiel jest po prostu potrzebny. Dla mnie przynajmniej. Dodam sobie tutaj tych pochodni, a w związku z ilością tutaj zombiaków ogromną będziemy wstawiali to wszędzie. Dobra. W sensie chcę, żeby jednak tutaj został ten klimat, więc nie będę tego wszystkiego rozświetlać rzeczywiście, ale no to, co tutaj zobaczymy, czyli te spawnery, no to oczywiście będziemy rozświetlać. Okej. Wydaje mi się, że tu gdzieś były skrzyneczki na tych podwyższeniach, także będziemy musieli sobie w taki sposób tu patrzeć. Te spawnery nie da się ich wykopać, nie? Spawner fragment, to może z kilku fragmentów się da. To jest w sumie, to jest fajny w sumie zamysł, jeżeli o to chodzi, że z kilku fragmentów, dobrze. I skrzyneczka, o kurde, ile tutaj tych jest. Aj.
Musimy uważać na nasze życie. Jest... Tu jest jeszcze spawner. Dawaj ten spawner fragment, bo jeżeli da się spawner fragment i da się na przykład jajo skraftować, no to wiecie, no to jesteśmy win-win. Marcheweczki bierzemy oczywiście. Nie wiem, czy gdzieś marchewek nie pominąłem, ale marchewki nam się przydadzą do tej farmy. Więc jak najbardziej bierzemy. Dobrze, co my tutaj jeszcze mamy? Panie kolego, mamy główki w ogóle. Główki można zebrać. Nie wiem, czemu ich nie zbieram. W sensie, może ich tu nie było? Nie były. Jest tu świeczka, świeczek nie będziemy brać, nie ma po co. Ale te główki chętnie sobie pozbieram, nie? Świeczka, świeczka, kwiatek, pot. Dobrze. Tu się da zejść? O kurczę, ej, to się zgubiłem, chwila. Gdzie my mieliśmy wejście? Tu jest wejście. Okej, poszliśmy. Okej, straciłem orientację w terenie. Tu jest miejsce, w którym nas nie było. Tutaj byliśmy, okej. Skrzynki są na dole w ogóle. W sensie na tych niższych półeczkach, nazwijmy to, to jest ciekawe. Główeczka. Yoink. Czy to się wszystko nagrywa, nagrywa i tak dalej. Dobrze. Bo nie chciałem, żeby to wszystko przepadło. No teraz jest troszkę stres z tym, no bo seria, seria. No ale pewnie jakby mi przepadł odcinek, to bym po prostu wam powiedział, co się działo i tyle. Raw iron oczywiście bierzemy. No ja żelazo bardzo lubię mieć go aż za dużo. Jest to później flex. <laughs> Okej, tu się wygenerowało, widzę to na jakiejś dziurze, na jakiejś kopalni. Szukamy. Chwila, no to nie, naprzeciwko tego nie było? Nie, to było tak o, dobra. Główeczka. Halo? Główeczka. Yoink. Dobrze, zrobiłem dwa kilofy, bo się przydadzą. Skrzyneczka Infinity. Znaczy Infinity coś innego, ale mieczyk weźmiemy. <clears throat> Zbrójka jak najbardziej. Jabłuszko. Pochodnie dajemy sobie do naszego ekwipunku. Gdzieś tu drugą skrzynkę widziałem. Muzyczka. Cat. Chyba jedno z lepszych. Przynajmniej ziemniaczki. Tak, ziemniaczki też bierzemy, bo one są też spoko do jedzenia. Bone również, bo to są takie niby pierdoły, ale rzeczy, które dla mnie są przynajmniej potrzebne. Iron Axe. Dobra, już aż takiego syfu nie bierzmy, zobaczmy, co możemy odłożyć. To możemy odłożyć, to możemy odłożyć, to możemy odłożyć, to możemy odłożyć. To jest do wzięcia i tyle. Beetroot. Czy chcemy beetroota? Możemy wziąć beetroota. To już bardziej pod farmę myślę. Patrzcie, zeszliśmy do tego, do... <laughs> Kolejna skrzynka, what the fuck. Saddle. Saddle chyba mieliśmy już. Spoko, bo ja chcę... Dobra, bo już mi biją. Spoko, bo ja chcę konika sobie ogarnąć, więc... A myślę, że na podróżowanie... What the fuck. <laughs> Dobra. <laughs> To jest fajne. I tutaj gdzieś nie będzie też? Będzie. I emerald, dobra. A bo to są grobowce. Okej. Dobra. Uciekando. Myślę, że na razie Tak, postawię sobie tu pochodnie. I postawię sobie tu pochodnie, żebym wiedział, gdzie... Główka. <laughs> Odłożymy po prostu te rzeczy. Ja szybko wrócę do bazy. Odłożymy te rzeczy. No i do was wrócę zaraz, ale w związku z tym, że bardzo nie chce mi się montować, to po prostu na chama zrobimy tak. Dobra. <clears throat> Nagrywa się, nagrywa, witam serdecznie. Odłożyłem rzeczy, zrobiłem sobie skrzyneczkę specjalną, oddzielną, żebyśmy pod koniec mogli podsumować. Ty mendo! Żebyśmy pod koniec mogli podsumować nasz lucik. Pójdziemy jeszcze w te miejsce, gdzie byliśmy i zaraz pójdziemy w miejsca, gdzie nas nie było jeszcze. Główeczki sobie zbieramy. Czemu? Nie wiem w sumie. Można to na coś przerobić? Nie. Ale możemy wziąć jak najbardziej. Nie mam z tym problemu, żeby wziąć główeczki. No dobra, tu są skrzynki, które zlutowaliśmy. Chodźmy w takim razie gdzieś tutaj, tutaj. Oh shit, może byliśmy. Tu jest chyba niższe. O, saddle możemy wziąć jak najbardziej. Marcheweczki, takie rzeczy biorę. Kolejna zbrójka. Okej. Kolejny spawner. Zniszczymy sobie oczywiście go. Dostaniemy fragment. No i zobaczymy, co z nim dalej będziemy później mogli zrobić. Czy tą skrzynkę całą zlutowałem? No są kości i tak dalej, kości wezmę. Właśnie przez mączkę kostną. To mączkę kostną też można brać, bo to farma. Śmiesznie, bo chodzimy po tej kopalni, ja cały czas tylko o tej farmie, no a bardzo dużo lutu mamy takiego pod farmę. What the fuck, jak stąd się wychodzi? Aha. No, ale bardzo fajna struktura, podoba mi się taki podziemny styl tych jakichś, nie wiem, katakumbów. Dobra. Uciekam przed tym małym gówniakiem, potrzebuję zjeść. Giń. Dobrze. Tutaj zlutowaliśmy. Dobra, chodźmy teraz do tego, bo to w sumie pamiętam o tym, że tu się schodziło. Zobaczmy, co tutaj jest. What the fuck? That shit looks awesome. Nie ma nic w brewing standzie. Pochodnie yoink. Spodenki, leżazo, name tag. Dobrze. I szkieletowe główki. No wszystkich nie skopię, ale kilka jak najbardziej można. Pewnie jest gdzieś tu ukryta jeszcze jedna skrzynka. To otwieraliśmy. Tu wiem, że idzie do nas gówniak, ale w sensie zombie. Nie, że małe zombie, bo to powiedziałem to jakby tak. <clears throat> Okej. I brewing stand też sobie joinkniemy, bo myślę, że tutaj potek może być trochę więcej, w sensie modyfikacja na jakieś potki. I no zobaczymy. Respiration. Okej. Weźmiemy dwie pochodnie, żeby był równy stack. Miecza nie chce mi się już brać. Leginsy jak najbardziej.
No i dobrze. I muzyczkę też można wziąć. Dobra, przejdźmy się jeszcze wokół tego. Tu jest chyba drugie zejście. Tu jest zejście na dół. Dobra, zejdźmy sobie tutaj na dół. What the fuck? To jest ciekawe, czemu to jest taka dziura, ale pewnie to się po prostu tak... Chciałem powiedzieć niefortunnie, ale to nie ma nic, że niefortunnie. O kurde, ale to się kręci. Ja się tu pogubię szybko. Name tag. Okej, da się stakować name tagi. Nie wiem, czemu myślałem, że się nie da. Cyk, cyk. Ironowe, już aż tyle nie potrzebujemy tego. Wiadomo, to jest tak na przyszłość. Biorę też te rzeczy. Dużo rzeczy na przyszłość biorę. Tu goni nas szkielet. Ready Protection, nie wiem, co to jest. Zaraz sobie przeczytamy na szybko. Gives the Rider of the Fire Resistance? Co to jest w ogóle? What the fuck? Oni biją z bliska. A bo to był z mieczem szkielet. Wow. Okej. To się zesrałem. Okej, dobra, zobaczmy, co tu jeszcze jest. No tak się dziwnie wygenerowało to. Się troszkę miotamy. Tą skrzynkę chyba patrzyliśmy, ale ja zobaczę raz jeszcze, czy na pewno. O nie, The Strider. Bardzo dobrze, tu podszedłem. Kolejne siodełko. Siodła bierzemy, nie? Tu widziałem spawner jakoś z daleka chyba. Albo mi się pomyliło z tym, z tą świeczką. No dobra, to widzę, że już chyba nic więcej. A tu są. O, to fuck. Pff, uciekam od nich, bo oni są bad as fuck. No, kurde. Dobra, skaczemy. To było złe. <laughs> Dobra. O! A miło się tak obudzić na poddaszu, to jest miłe. No dobrze. Nie wygląda to w ogóle tak źle. Jakby tak gdzieś na górze dywan, tak sobie teraz myślę, to byłoby to spoko. Ajajaj. <laughs> Trochę panika była już pod koniec. Myślę, że polecimy sobie wziąć rzeczy, wrócimy, bo mamy naprawdę sporo lutu i się zajmiemy teraz tą farmą, wiecie? Bo mamy na tyle dużo rzeczy, że myślę, że nie ma sensu czekać już z tym. A resztę tego możemy zwiedzić w następnym filmie na wszelki wypadek, gdybyśmy nie mieli co robić. A myślę, że przy tej modyfikacji raczej będzie cały czas co robić. Okej, gdzie my tutaj spitalaliśmy dalej? Tu jeszcze się na dół schodziło. Muszę się chwilę, muszę się podrapać. Dobra. Panie kolego. Pff, się zesrałem. W ogóle, bo myślałem, że tu woda jest, nie? Nie wiem, czy ja to mówiłem, jak patrzyłem na to. No i nasze... Mordo! Czemu wszystko nam z góry zeskakuje w ostatnich... No, w ostatnich filmach ogólnie.
Dobra. W ostatnich filmach akurat nam nic nie wyskakiwało z góry. Na tym, gdzie creeper mi dupnął, no to czy dwa razy dupnął. Zastanawiam się w ogóle, czy... Bo ogólnie jest vlog w produkcji. Był na laptopie montowany, ale widzę, że muszę niestety od nowa zacząć montować, bo laptop nie jest najlepszą opcją z 8 GB, muszę montować w 4K. Tak więc decyzja... Najgorsze jest to, że tu nie ma wyjścia. Spieprzaj! Dobra. Największy problem tak naprawdę mamy już wyeliminowany. A laptop nie lubi montować w 4K, więc... What the fuck? Uff. O, oni się rozlatują, to jest śmieszne. Dobra, bo oni mają tu spawner. Kurwa mać! Przepraszam, ale wyrzuciłem kilof. Za duża, za duża panika. Okej. Dobra, wywalaj. Tu jest gdzieś wasz też spawner, wiem o tym. Dobra. Jeszcze go z tej strony obuduję. No i gitara. No i żadnych skrzynek, naprawdę? What the fuck? Dobra. Co jest za spawner? Spawner szkieletów z mieczem. Oczywiście sobie weźmiemy, żeby było na pamiątkę. A gdzie jest drugi spawner? Bo gdzieś drugi był, czy mi się wydawało? Czy ja go zniszczyłem? Był tu na pewno. No, nie wiem, co z nim zrobiłem. No dobra, nieważne. Wezmę z was expa, bo straciłem przez was ostatnim razem. Więc wy lecicie tu. Tam chyba jest woda, nie? To mogłem z tym miejscem... No, chyba jest. Jest woda, dobra. Nieważne. W każdym razie wychodzimy i lecimy, myślę, do naszej bazy. Podsumować taki lód na szybko. Tu pajączek gdzieś był mały. Urocze. Znaczy, zależy dla kogo. Niektórzy mogą nie lubić pająków. Okej, dobra, ja się odnajduję już, gdzie jestem. Przez to miejsce, że tu jest... Ło! Czemu to na kurczaku jeździsz? Nie, nie, żebym nie wiedział, że to istnieje. Nawet wiem więcej, to jest jakiś rare sytuacja. Okej. Trochę mogłem im zlagować mordę przez to. Ile was tu jest? Okej, to oni zrobili 300 IQ. Zrobili 300 IQ. Wybijając od tyłu. Okej, to był stres, to był stres. Dobra, lecimy do góry. I tu wyjście jest nasze. O Jezu. Dobra, wychodzimy stąd. Jak najszybciej się da.
Cyk, cyk. I biegniemy do naszej bazy. I myślę, że możemy zacząć robić tą farmę. Czy będzie ona w podziemiach, czy na górze? Trzeba zaraz zobaczyć, jak nasz teren wygląda, przeanalizować go troszkę. Ja lubię podziemne mieć farmy. A czemu? Nie wiem. W sumie po prostu jakoś tak zawsze przyjemniej jest mieć to wszystko na dole zautomatyzowane, mieć taką bazę, ale często mam takie bazy i się zastanawiam, czy może po prostu byśmy tego nie zrobili prosto. Wiecie, tutaj taka wielka farma. Ale z drugiej strony ja chcę mieć to zautomatyzowane i nie chcę mieć tych, nie wiem, automatyzacji widocznych. Dobrze. Odkładamy wszystko, bla, bla, bla. I to jest nasz loot. Tyle zdobyliśmy. Mamy tak, książeczkę Infinity, mamy... Oj, w ogóle źle zrobiłem. Mamy Infinity, mamy Lure 2, mamy Slingshot Projectiles to ignore. Nie wiem, co to jest. Allows bullets fire to light mobs on fire. Allow bullets fired to light mobs on fire. Sweeping Edge. Classic. Quick Charge. Classic. Looted. Loot dropped from killing a mob is placed directly into a backpack. Aaaa! No dobra. I respiration. To, aha, tu jeszcze są protection, reduce damage, lava waxed. Ok, to będzie, a to gives a rider of the storm of fire resistance. Ok, to jest coś chyba, czego jeszcze nie poznaliśmy. I Depth Strider 2. A Depth Strider 2, increase movement while underwater. Ok, dobra. No dobrze, w takim razie mniej więcej chyba rozumiem, jak to teraz działa. Loot fajny, uważam, że jest spoko. Spawner Fragments, nie wiem, czy nie mam go za mało jeszcze, żeby coś z niego zrobić. To pewnie nie jest, tylko to jest coś takiego, albo w ogóle to wiadomo, tak rozsrane. Trzeba było jeszcze pójść to pozbierać. Zrobię to kiedy indziej. Na razie myślę, że zaczniemy robić tą część. Chciałem nie montować tego filmu, ale jednak będę musiał, bo chciałem zrobić timelapsa z tego, jak sobie będziemy już po prostu robić przekopę małą tego, co jest na dole. W sensie po prostu, żeby zrobić dziurę na farmę. Nie wiem, co powiedziałem z tą przekopą, ale <laughs> tak. Chcę tak na razie. Blink. Czy mamy jeszcze trochę żelaza? To zaraz timelapsa zrobimy oczywiście, ale ja tak patrzę, czy możemy zrobić kowadełko, żeby na przykład zrobić kill off, ale w sumie nie mamy żadnego enchantu steel, więc musimy najpierw zrobić enchant. Także na razie po prostu robimy sobie trochę kill offów i zróbmy te nieszczęsne trochę podziemia. Także poproszę o timelapsa.
Na razie, jak widzicie, <clears throat> powstało coś takiego. Jest to cały czas małe. Ja to będę cały czas w przód tam kopać, bo rozszerzać to w tą stronę chyba jakoś bardzo nie chcę, chociaż zobaczymy, jak to wyjdzie. Wiadomo. No tak. W miarę potrzeby będziemy to faktycznie rozszerzać, bo nie wiadomo, jak dużo jedzenia będziemy potrzebować. Myślę, że poza filmem jeszcze sobie to pokopię. Na razie wyjdziemy na zewnątrz, żeby sobie film zakończyć ładnie. No tak, no tak, no tak, no tak. Wejdźmy sobie na górę. Możemy zakończyć w sumie w środku albo na górze, bo tam jest troszkę przyjemniej, mam wrażenie. Trochę dlatego, że się spieszę i że muszę wychodzić powoli. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Te zombie katakumby sobie zwiedzimy jeszcze nie jeden raz, bo jest ich sporo oraz są spore. Sporo, jest ich sporo i są spore. Także no i są jeszcze różne te struktury, także sobie je wszystkie pozwiedzamy oczywiście. Na razie też musimy się zająć tą farmą, naszym środowiskiem, w którym tutaj żyjemy. Także raz będzie to, raz będzie to, raz to będzie łączone tak jak dzisiaj. Tak dzisiaj wyszło, że po prostu mamy dużo tych wszystkich rzeczy, więc tą farmę pewnie tak prosto sobie skończę poza odcinkiem, a po prostu w następnym wam pokażę. Trochę się zaczynam mieszać, także już kończę. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku z Better Minecraft albo na streamie, który jak zwykle nie wiem, z czego będzie i nie wiem, kiedy będzie. No, także życzę wam. No dla mnie jest dzień na razie, jest 13:50, więc życzę wam miłego dnia, miłego popołudnia i w zależności kiedy to oglądacie, miłego wieczoru lub poranka. Do usłyszenia. Cześć, cześć.